Kto jest naszą kolejną uczestniczką, proszę Państwa? Kto jest kolejną osobą, która zamieszka w domu Wielkiego Brata? Przepiękna kobieta, Alicja Walczak. Oj, panowie będą mieli na co patrzeć. Alicja Walczak ma trzydzieści dwa lata, mieszka w Gdańsku. Jest modelką. Studiuje i w przyszłości chce zostać dziennikarką.
Nazywam się Alicja Walczak, pochodzę z Gdańska. Bardzo chciałabym brać udział w programie Big Brother.
Alicja przez wiele lat pracowała dla renomowanych domów mody. Całkiem niedawno wróciła do Polski. Zna świetnie język włoski. Jej zdjęcia obiegły cały świat, a praca modelki jest jej wielką pasją.
Tato ci składa najserdeczniejsze życzenia, obyś wytrwała do końca i nie zawiodła ojca swojego.
Rodzice Alicji trzymają za nią kciuki i są z niej bardzo dumni. Jaka będzie Alicja, gdy zamkną się drzwi domu Big Brother?
Gdy będę w domu Wielkiego Brata, będę po prostu sobą. Będę spontaniczna, wesoła, radosna i będę miała na pewno dobrą zabawę.
Pływanie to jeden ze sposobów na zgrabną sylwetkę. Alicja musi być zawsze w dobrej formie.
Uwielbiam wszystkie sporty, przede wszystkim pływanie, siatkówkę, tenis.
Lubi spędzać czas w gronie przyjaciół i bliskich. Jej narzeczony doskonale gotuje, dlatego zawsze na stole znajdzie się jakaś wykwintna potrawa.
A, będziesz mówiła tam o sobie, będą pokazywali twoje życie, nie? Mówię, mamo, nie martw się, tam nie będą pokazywali wszystkiego. A to wy tam nago też będziecie chodzili?
W domu Wielkiego Brata Alicja będzie tęsknić za pracą, przyjaciółmi i za swoimi bliskimi. To już ostatnia okazja na rozmowę, spacer z rodzicami i na chwilę refleksji.
No, trzeba przyznać, że Alicja Walczak jest niezwykle atrakcyjną kobietą. Proszę panów drogich, mówię do panów, już jutro na antenie T V N będzie można zobaczyć Alicję nawet w najintymniejszych sytuacjach. Ale teraz coś dla pań. Piotr Gulczyński to kolejny mieszkaniec domu Wielkiego Brata. Ma ksywkę Kosmiczny As. Ciekawe dlaczego. Piotr Gulczyński. Dla przyjaciół Gulczas. Dla klubowych braci Kosmiczny As. Ma trzydzieści dwa lata i mieszka w Poznaniu.
Motocykle i rock and roll to mój styl życia.
Wielką pasją Piotra są motocykle, ale jego życie to także rodzina, bliscy i przyjaciele.
Paulina jest moją partnerką życiową, to jest jej córka Ola. Mamy cudowne dzieci z poprzednich związków. W tej chwili mieszkamy razem i jesteśmy szczęśliwi.
Piotr twierdzi, że nie kupi sobie nigdy nowego samochodu. Stare mają w sobie duszę.
Wydaje mi się, że może to być jakiś sprawdzian dla niego. Na pewno z całej siły będę trzymać kciuki, żeby, żeby wytrwał do końca, żeby był tym ostatnim.
Wolny czas to spotkania z klubowymi braćmi, wspólne wyjazdy na zloty i długie rozmowy do świtu. Mają ze sobą wiele wspólnego i są dla siebie bardzo ważni.
Są to dwie osoby, które są mi bardzo bliskie. Bardzo je kocham i bardzo będę za nimi tęsknił. Daj buziaczka.
Dzięki działalności w klubie Black Rider udało mu się zawrzeć wieloletnie i trwałe przyjaźnie. Dla członków klubu ważne są kodeks postępowania, określony wizerunek i wszystko, co sprawia, że są wyjątkowi.
Łączy nas jedno, łączy nas wieloletnia znajomość, miłość do heavy metalu, do tego, by być szczerym i uczciwym w stosunku do ciebie, żeby postępować według pewnych zasad, którymi żaden z nas nie będzie się musiał wstydzić.
Jak poradzi sobie wśród nowo poznanych mieszkańców domu Wielkiego Brata? Dowiemy się już niedługo.
Internautom y, przypominam, że pod adresem w w w kropka big brother kropka t v n kropka p l można oglądać przez dwadzieścia cztery godziny to, co dzieje się w domu Wielkiego Brata. Znamy już całą dwunastkę, ale cała dwunastka w domu zamelduje się po przerwie reklamowej.
Rozrywka w T V N. Od poniedziałku do piątku o siedemnastej czterdzieści pięć nowy teleturniej.
Telegra.
Wielkie emocje i świetna zabawa.
Telegra. Tak.
Prowadzi Zygmunt Chajzer.
Tak właśnie nazywa się nowy program telewizji T V N. Telegra. Zapraszam.
Cztery razy w tygodniu Milionerzy. Komu tym razem będzie gratulował Hubert Urbański?
Podpiszę za chwilę czek na sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Tyle wygrywa Andrzej.
Proszę Państwa, w domu Wielkiego Brata powoli zawiązują się pewnie przyjaźnie, ale Państwo będą decydować także o tym, kto z domu Wielkiego Brata będzie się musiał wyprowadzić. Oto na podjeździe Alicja Walczak. Tak. Walizeczka, walizeczka. Alicja Walczak i kolejny, ostatni już mieszkaniec domu Wielkiego Brata, Piotr Gulczyński dla przyjaciół Gulczas. Zapraszam. Cześć Piotr, witam. Hej! Słuchajcie, sekunda tylko na to, żeby pożegnać się z przyjaciółmi i z rodzinami. Tu masz, żeby pożegnać się ze swoją rodziną, przyjaciele, przyjaciele z klubu Black Riders. A teraz zabieram już was do domu Wielkiego Brata. Alicja, twoi przyjaciele, twoje rodziny będą mogły oglądać to, co się będzie działo. Chodź. Słuchaj, ja sobie, Piotr, zostawiłam to pytanie na sam koniec, bo w swoim zgłoszeniu do programu powiedziałeś, że ty musisz uprawiać... Powiedziałeś, że musisz uprawiać seks trzy razy dziennie. Powiedz, jak poradzisz sobie w, z tym w domu Wielkiego Brata?
Nie wiem jak. Chyba dam, ra- dam radę.
Dasz radę. Słuchajcie, zobaczymy i Państwo zobaczą, bo to wszystko już jutro na antenie stacji T V N. To jest teraz wasze mieszkanie, kochani. To jest wasze mieszkanie. Machacie do swoich przyjaciół i znajomych, a my uroczyście liczymy. Uwaga! Pięć, cztery, trzy, dwa i... I machamy tam całej Polsce. Cała Polska na was patrzy. I już od jutra, proszę Państwa, będziecie mogli zobaczyć, co dzieje się za tymi drzwiami. Do zobaczenia. Wielki Brat jest bezlitosny. Pamiętajcie, proszę Państwa, Wielki Brat patrzy.
Dziękuję, Martyna, masz rację, Wielki Brat wszystko widzi i wszystko słyszy. Można to też widzieć na ekranach telewizorów. Dodatkowo telewizja T V N uruchomiła dla abonentów Idei nowy serwis polegający na informowaniu zainteresowanych o ostatnich wydarzeniach w domu Big Brother. Codziennie od momentu aktywacji usługi do dnia finału w czerwcu Idea będzie wysyłać abonentom tej usługi dwa es em esy. Przed południem y, o najciekawszych wydarzeniach z dnia poprzedniego, po południu o najciekawszych wydarzeniach z dnia dzisiejszego. Numery widzą Państwo na planszy, a dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa do telewizorów jutro. Wielki Brat patrzy, Wielki Brat czuwa.
Żyj, by każdy twój dzień nowym był wyzwaniem, wyznaczał ci cel. O, żyj i odwagę miej, w końcu to dostaniesz, wystarczy, że chcesz. O, żyj, by każdy twój dzień nowym był wyzwaniem, wyznaczał ci cel. O, żyj i odwagę miej, w końcu to dostaniesz, wystarczy, że chcesz.